Cześć, witajcie z powrotem w Roblox Studio. Gdy projektujecie grę, chcecie, żeby była w odpowiednim klimacie, prawda? Na przykład horroru, dżungli czy świata wróżek i jednorożców. Do tego należy wybrać odpowiednie kolory, ozdoby, światło i wymyśleć odpowiednią historię pasującą do klimatu gry. Dziś będę starała Wam się pomóc w uzyskaniu odpowiedniego klimatu, który wymyślicie do swojej rozgrywki. Postaramy się stworzyć własne obiekty, takie jak drzewa czy budynki, po to, byście mogli urozmaicać swoje plansze. Włączamy sobie świat obby, na którym pokażę Wam właśnie, jak tworzyć obiekty oraz jak je edytować. Na początku pokażę Wam, jak zmienić kolor obiektu. Z górnego menu wybieramy kolor, a następnie wybieramy odpowiadający nam odcień. Oczywiście po uprzednim zaznaczeniu obiektu, który ma zmienić kolor. Następnie pokażę Wam, jak zmienić strukturę obiektu. Aby zmienić strukturę obiektu, wybieramy dany obiekt oraz z menu wybieramy materiał. Ja wybiorę trawę. Widzimy, jak zmienia się właśnie struktura obiektu. Należy jeszcze zmienić kolor, który chcemy, aby obiekt przybrał. I widzicie, jaką mamy zieloną, ładną trawę. Następnie pokażę Wam, jak zmienić przezroczystość obiektu. W prawym dolnym rogu w okienku Appearance wybieramy Transparency i tutaj zmieniamy sobie odpowiednio wartości. Nasz bloczek stał się nieco przezroczysty. Pokażę Wam, że klocek, choć go nie widać, to istnieje, włączając grę. Jeżeli chcecie dodać nowe elementy, można zduplikować istniejące już właśnie tutaj w tym przypadku bloczki ścieżki, klikając prawym przyciskiem myszy i wybierając Duplicate. Dzięki temu przyspieszycie sobie pracę. Można też skorzystać ze skrótu klawiszowego kontrol plus D. Kolejnym etapem, by ozdobić naszą grę, będzie stworzenie drzewa oraz wieżowca. Zacznijmy więc od tworzenia drzewa. Zaczniemy od dodania bloczku o kształcie walca, cylinder. Będzie to nasz pień i edytujemy go tak, używając funkcji Move oraz Rotate, by zmienić jego położenie.
Kolejnym elementem jest dodanie obiektu o kształcie kuli oraz umieszczenie go na naszym pniu. Oczywiście najpierw należy zmienić strukturę i kolor naszej korony. Kolejnym elementem jest dodanie obiektu, który będzie służył jako fragment ramy naszego okna budynku. Zmieniamy materiał odpowiadający nam kolor, a następnie przy narzędziu skalę ustawiamy sobie jego wymiary. Duplikujemy klocek, aby stworzyć drugą ramę szyby. Za pomocą Rotate przekręcamy bloczek. Następnie dodajemy kolejny obiekt, który posłuży nam jako szyba. I również za pomocą funkcji Scale oraz Rotate zmieniamy jej wymiary tak, by pasowała do naszych ram. Zmieniamy mu materiał na glass, czyli szybę, kolor niebieski oraz ustawimy przezroczystość obiektu. Będziemy potrzebowali więcej takich okien, także zaznaczamy wszystkie obiekty oraz po kliknięciu prawym przyciskiem myszy wybieramy Copy, a następnie Paste. I tak utworzy nam się rząd szyb, czyli fragment budynku. Następnie zaznaczamy wszystkie cztery stworzone szyby i również kopiujemy oraz wklejamy. I tak skopiujemy sobie wszystkie rzędy po to, by w znacznie szybszym czasie stworzyć ścianę całego budynku, którą również potem skopiujemy razy cztery. Za pomocą znów narzędzi Scale i Rotate będziemy ustawiać odpowiednio ściany tak, by stworzył się, by stworzyła się prostokątna bryła.
Na końcu postawimy dach, czyli dodajemy obiekt, zmieniamy mu wymiary, kolor oraz ustawiamy na dachu budynku. Na dziś to już wszystko. Pamiętajcie o opcji Anchor. Jeżeli jej nie użyjemy na tworzonych obiektach, nasze konstrukcje się zawalą. Do zobaczenia!